Klip, tak? Aha, czyli mamy się podniecać klipem, dobrze. Dziękuję, Rip Drag.
Pozdrawiam z Zielonej Góry.
Jezu, jestem fanem anime. Fajnie, że taki klip został zrobiony. Ajajaj. Odgaduję, kto kim jest. To jest Freeze. To jest kurwa Mini Mike. To jest kurwa Trąba. No to kto to kurwa jest? Leksiu? A nie. Leksiu jest z innej ekipy. Eee, Patec? Wariatec? I kto tam jeszcze jest? Mikser? Nie. Mikser nie należy już. Eee, Krzychu. To jest Krzychu. No ta, ta.
Sezon trzeci.
Sumobot!
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Ej, ale ta nuta akurat była średnia. Czemu oni zrobili do tej, do tej nuty klip? O M G, stinky cheese, ja.
Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Bo mają pieniądze? Racja, jest to argument. Nie to co ja, ale mogę mieć, klikając alerabat kropka com. Dobra, lecę.
Zobacz byku jak wejdę, kapie ze mnie drip, drip, taki jak Jaden, ej. Słychać it beat, taki że banger. Lubię robić ten kwit, plik, znaczy się banger. Nowciak to nie nudziarz, nowciu to jest buciarz. Około sto par, a każda to niezła sztuka. Robię sobie fotę i potem na Insta wrzucam. Gorąca ta fota jak na patent niża siuka.
A, czyli to był Nowciaks. No tak, ja zapomniałem, że ktoś taki istnieje w ogóle. Faktycznie.
Poczułem zajawkę od zaraz, kiedy tata po raz pierwszy dał mi w ręce aparat.
O, ale zgadłem, zgadłem.
Czekolady Wedla wyglądały tak, a teraz tak.
Niechęci miałem rąki na nogach, a nie rąki pieniędzy. Dziś tak to się kręci, oferty na mailu, więc hejterami się za bardzo nie przejmuj.
Karol to zwykły gość, nie oszalał od fejmu.
Tylko na zajawce wybudował swoje imperium.
A to?
Życie niczym szachy, w które grałem jako dzieciak.
<laughs> No kurwa, pateca zrobili takiego wielkiego.
Kiedyś będzie serial Gambit Pateca. Lubię podróżować i pakować swoje
Co tam było napisane?
jako dzieciak. Kiedyś będzie serial Gambit Pateca.
Napój o smaku truskawki. O kurwa mać.
Holla at me.
Damn, bruh. Six, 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 Barb. Dziękuję za drugi miesiąc.
Ruplut.
Aha. Sama se kurwa rób lód. Albo, nie wiem. Eee, dziękuję. Eee, znaczy, co ja, za co ja kurwa dziękuję? Za loda? Znaczy, no nie, bo to ja miałem zrobić, a nie ty mi. Inaczej by było... Dobra, nieważne. Eee, napój o smaku truskawki, napój o smaku cytryny. Czyli co, to będzie jakby napój o smaku loda? Czyli to będzie tak, że na przykład jak... Fajne, bo... Fajne, bo w sumie jak dzieci na przykład y, będą wracały do szkoły i już będzie tego, to się rozpuści lód i będą mogli mieć y, napój.
Ruplut. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Czy nie?
Co się dzieje?
Ale ja nie myślę, że to są energole, widzowie.
Co się dzieje?
Ja myślę, że to będzie bardziej oranżera.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Myślę, że to bardziej będzie oranżada. To nie będą energole, widzowie.
Lubię podróżować i pakować swój plecak. Zupa ogórkowa na stole już będzie czekać. Bo gdy pani do mnie wpadnie zjeść, ugotuję takie rzeczy niczym MasterChef. Wiesz, wybierz danie jakie
Ale ładna animacja, widzowie. Przypomina mi się Jetix. Kojarzycie Jetix? Czy jeszcze was na świecie nie było?
tylko chcesz, bo ekipa za pokierkę ma już dla mnie cash.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
Kiedyś to było.
Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Ale wcześniej było jeszcze Fox Ki- Fox Kids. O tak, to było. I później z Fox Kidsa zrobili Jetix.
Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję.
Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na
Dzięki Werka.
Load to gówno z koroną.
Proszę.
zajawce. Ekipa na zajawce, firma na zajawce, ona będzie tu ze mną na zawsze.
Krzychu! No!
Pamiętam murawę, na niej mecze grałem liczne. Zanim pokochałem tutaj konie mechaniczne, wow. Mecze
Kurwa, czyli się myliłem, bo myślałem, że to był Mini Mike. Szkoda.
sędzia rozpoczynał gwizdkiem. Grałem na boisku,
Ale bo wy jesteście ultrafanami ekipy, więc wiecie, kto kurwa śpiewa w tej piosence, więc mogliście to bardzo łatwo przewidzieć, kurwa, więc to się nie liczy.
no i na konsoli fifkę dziś. Chętnie biorę pada do ręki, ale chyba dużo bardziej kierownica mnie kręci, wiesz? Nowe auto, nowe felki i części.
No co? No tak, kurwa!
Ekipa La Familia niczym szybcy i wściekli.
Mordę sam zamknij!
Nareszcie bas leciał. Łapałem te boksy kiedyś niczym Ash Ketchum. Ekipie od początku, ale ten czas leciał, a my lecimy dalej.
O co chodzi z tym sumobotem? No, że jest gruby! Eee, i tego, i przejmuje świat swoją wielkością.
To ekipa część trzecia. Nigdy nie wymiękam, tak jak marne pionki. Mam na sobie rękaw, ale to nie long sleeve. Ja i moje ziomki pracujemy ciężej, a moi pupile to są pająki i węże. Bang, bang.
Będę darł pizdę, kurwa. Co was to obchodzi? Jestem u siebie.
Ach, moja głowa.
Wow, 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 fabuła!
Co tu się stało? Co jest?
Co jest? O kurwa. Tylko nie to! Dzięki, żarownik.
Wiesz, że bardzo lubię liczyć
<laughs> O kurwa mać. Mini Mike, plan na zawładnięcie ekipą. Rozjebanie ich, kurwa. Porwał ich wielki sumobot i okazało się, że wielkim e, wrogiem ekipy jest Mini Mike. No i tyle.
hajs. A kiedy stałem za barem, to nie minibar. Teraz działam na YouTubie i mam inny vibe. Na co dzień żyjemy w Polsce, to jest dziwny kraj. Ale dobrze znam
Nie no. Co jest grane, widzowie?
Ciekawe, czemu sumo, a nie druid z lasu.
<laughs> Czemu Suma nie druid? No, nie wiadomo.
go. Ze mną trąba bomba, ze mną Rambo Bambo. Choć nie było łatwo, to robię ruchy
Ze mną trąba bomba, z ren, ze mną Rambo Bambo? Co to kurwa jest Rambo Bambo? Może mi ktoś powiedzieć?
w necie. Żółw ostatni na starcie, ale pierwszy na mecie.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie
Jego żółw? Aha.
gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie.
Co to kurwa jest? Co to jest?
Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie.
O co tu kurwa chodzi?
Ona będzie tu ze mną na zawsze.
Dosłownie nie wiem, co się odjebało.
Prawda jest taka, że jebać tego Michaela, go cpuną ceny na
Eee!
Michael, dyskwalifikacja, idioto!
pierwszego
No nieźle, no nieźle. E, ogólnie bardzo ładnie zrobiony. Dzięki Ripdrag za suba. Ogólnie...